Mieszkam na Nowej Wsi Królewskiej.
Rekord na klatę 220, Tornado Brothers, z Węgerem wjeżdżam. Robię muzykę, to wszystko dla hecy. Twoja stara ma z przodu plecy. Kupiłem do Passata nowe części, twojego starego rozpierdalam na pięści. Patrzysz się krzywo, od razu kosa. Wciągam tą rap grę, dziurkę od nosa. Wchodzę do klubu, dobra bajera. Suka na ome się osłem ociera. Ricardo Rico na siłowni destrukcja. Tobie by się kurwo przydała redukcja. Kolejna nuta, kolejna afera. Byłem w kasynie i pobiłem krupiera. Bracia Tornado, nawijamy ostro. Stary jebną matce, kopa na torso.
Tak oryginalnie jestem blondynem. Zafarbowałem się względem tego, bo pierwsza dziewczyna chciała, żebym był na czarno, względem tego, że wychowuję się z cyganami, no, żebym wyglądał tak jak oni.
220 po autobanie, stary bezbożnik podpalił plebanie. Stary kominiarz wpierdala węgiel, ty masz kurwo postury jak kręgiel. Jestem wyćpany, wszystko robię na faście, matka ma głowę jak COVID-19. Jesteśmy w robocie i kopiemy Ukraińców. Stary jest łysy i wygląda jak intruz.
Co masz do powiedzenia, kura?
Nic, co mogę.
A co sobie jesz? Co jesz?
A kanapkę z kremem czekoladowym.
A co byś zrobił dla dziewczyny?
A, minetkę.
Minetkę? I co jeszcze?
A, wszystkim mi wylizał, sam ją wylizał.
<laughs>